Gdzie są dowody na to, że widziałeś przybyszów z kosmosu? Gdzie są dowody na prawdziwość tego, co jest napisane w twojej książce pod tytułem Aniołowie w statku kosmicznym? Wielu, czytając książkę lub słysząc opowiadania o jej treści, pyta: gdzie są dowody, bo wszyscy jesteśmy zdolni ładnie opowiadać. To są pytania, które włoski dziennikarz Red Ronnie zadaje autorowi książki wyżej wspomnianej. Jest to wolne tłumaczenie tego wywiadu. Giorgio Dibitonto udziela następującej odpowiedzi. Ja też, kiedy mi się to zdarzyło, mając mentalność racjonalną, naukową, logiczną, zadałem to pytanie i powiedziałem do braci kosmicznych, że na pewno będą osoby, kiedy usłyszą o was i zapytają mnie, daj nam dowody na potwierdzenie tego, o czym mówisz. Zapytałem braci, dlaczego nie dacie mi jakichś namacalnych dowodów na potwierdzenie tego, że was widziałem i że istniejecie? Oni odpowiedzieli, nie damy ci żadnych dowodów materialnych, bo sprawdzian i dowody na to, o czym będziesz mówił, są wewnątrz osób, które słuchają. Jeśli słuchający odczuwa wewnętrznie, że to, co mówisz, jest prawdą, ona w nim rezonuje, ma oddźwięk i to jest właśnie ten dowód. Powtórzę to raz jeszcze, bo to jest bardzo ważne, aby rozeznać, co powoduje w nas, w naszym wnętrzu wiadomość o istnieniu braci kosmicznych. Jeśli słuchający odczuwa wewnętrznie, że to, co mówisz, jest prawdą, ona w nim rezonuje, ma oddźwięk i to jest właśnie ten dowód. Natomiast jeśli ktoś nie chce wierzyć, nawet gdybyś mu przyniósł i pokazał kawałek latającego dysku, jeśli wewnątrz nie ma oddźwięku, nie uwierzy, choćby zobaczył na własne oczy.
Giorgio dodaje: w latach pięćdziesiątych zeszłego stulecia amerykański kontaktowiec polskiego pochodzenia George Adamski, to właśnie on jako pierwszy sformułował tę nazwę kontaktowiec. On dawał dowody i świadectwo na istnienie dysków latających i przybyszów pozaziemskich. Jednak ci, co chcieli uwierzyć, uwierzyli. Natomiast inni, którzy widzieli zdjęcia, nie znajdując rezonansu w sobie, nawet widząc, nie przyjmowali jego świadectwa. Ja tego doświadczyłem wiele razy na spotkaniach i dając moje świadectwo. Wiele osób nigdy nic nie widziało, ani latających dysków, ani świetlistych kul, ale mówili mi, że oni wewnętrznie są pewni, pewni na sto procent, że to, o czym daję świadectwo, jest prawdą, bo czują to w sercu, w najgłębszej części duszy, że tak jest. Świadectwo, które daję, potwierdza tylko to, co oni już wcześniej w głębi duszy wiedzieli, że jest prawdą. Mogę tu przytoczyć fakt, kiedy zdarzało się, że osoby, które były ze mną, widziały statek kosmiczny i tak potwierdzali, potwierdzali, że widzieli, ale dodawali, że to ich nie przekonało o istnieniu braci kosmicznych. Opowiem tu, co zrobiłem ja, idąc na pierwsze spotkanie z Archaniołem Rafałem i jego braćmi. Rafał powiedział mi, że bardzo prosi, abym nie zabierał na to spotkanie żadnych urządzeń technologicznych, ani kamery, ani aparatu fotograficznego, ani niczego, co by nagrało nasze spotkanie. Ja, będąc upartym, postanowiłem jednak udokumentować to nasze spotkanie. Więc pożyczyłem od mojego przyjaciela mały, profesjonalny dyktafon i poszedłem na ustalone miejsce, gdzie miał przybyć Rafał z włączonym dyktafonem w kieszeni. O tym opowiem wam innym razem. Dziś niech zostanie wam w pamięci, że w naszym wnętrzu umiemy rozpoznać prawdę od fałszu. Bóg daje nam to rozpoznanie. Trzeba tylko otworzyć serce i umysł, aby weszło światło, pokój i poznanie.